O korna, ale zajebisty widok. Nazywam się Gay Fox i jadę odwiedzić mojego przyjaciela, który wyszedł właśnie ze szpitala, a ten kałasza noszę dlatego, że bardzo boję się myszy. No to w drogę wsiadamy do mojego Hummera H5 i jedziemy. Uprzedzam, że jestem przyślepawy i mogę w coś zapierdolić. O właśnie.
I know the world of dreams exists. I'll show you there, just touch my lips. I'll be the breath of your desire. My
Korna, wyrpałem auto, a na dodatek od tego opatko zmieniło kolor, co teraz zrobić? Wiem, walnę se steryda i będę zajebiście silny. O. Ja pierdolę, ale te prochy mają power, czuję się jak podzian, ha ha ha. Piękna noc z pełnią księżyca. Gdzie ja to powinienem iść? Łokorwa, a co to posteronek? Będziemy się napierdalać, ale klawo. No dajesz, koleś. Hopsa a. Łops pomyłka. Było blisko, kolesie napierdalają, trzeba nadopcać. Błahahaha, ale trico, fuck, jedzie Hummer H12. Kurwa, a gdzie jestem, pierdoli mi się po tych sterydach. Od tej pory biorę dożywnie.
Tępy choju, postarałbyś się. No wreszcie se trafiasz we mnie. Korwa, wybiłem se łokieć. A jak cudnie. Dobra, teraz podfajcymy tę osadę. Korna, znowu oberwałem. O, ale Olga. Korwa, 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 moje kolano mnie napierdala, a to Hammer z chojami podjechał. Dobrze, że mam tyle przedmiotów, które se mogę wkładać, błehehe. No teraz działkę do żyły i moc wróci do mnie. Co wolicie na deser? Granat. Czy koktajl? A poleję wam jeszcze dwie kolejki koktajlu. I coś na zakąskę dorzucę. Dobra, teraz jeszcze więcej ognia i spierdzielamy. Ała jego psia mać. Mogli ze mną nie zaczynać, myśleli, że lubię grę wstępną, ja od razu wszystkich rżnę dookoła. Piękny pożar ich ogień. Tylko cieszyć gały. Coż, przynajmniej nie zmarzną, bo przy mnie nikt nie zmarznie, wszystkich rozpalę. Ale się wyspałem, trzeba by coś wpierdolić, tylko komu to zajebać jakieś żarcie. A żebym synożek nie zmoczył, bo będzie mi chłodno. Dobra, idziemy.
O ja pierdolę. O, pyszota mniami. Jest jadło, jest żarcie wyzera wpierdalanko zasysanko. Sztoćce w dłoń. O korde, nieźle ich ktoś tym kijachem przeleciał. Ja też to zrobię. Jaki miał obfity wytrysk z cipki. Korna zawsze to ja muszę wchodzić, ale ci stary zazdroszczę. Rozkoszy, ale trzeba jechać, bo autobus spierdoli. Wreszcie jestem na miejscu. O Murzyn? A co myślisz, że jestem jakimś jebanym pierdolonym białasem? Ależ skąd, spokojnie, widzę, że nie jesteś jebanym pierdolonym białasem, tylko jebanym pierdolonym czarnochem, pierdolnę ci zaraz. Ej, ja do twojego szefa, trzeba podać hasło. Hasło korwa to był wierszyk o taki: w pierwszej wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej cosinus. Jeszcze cię wymacam i możesz wbijać. Oje o tak ojeje. Siema ziomal, właściwie jak się nazywasz, bo zapomniałem. Ty skończony debilo, znowu zapomniałeś, nazywam się Bambocia Homo Bambo Czoko Czoko. A tak teraz pamiętam.
Special forces.
A to mój kolega Pita Chlejta Waleselaskę.
They're here for a big shot from the APR, but if they take our enemy, we got nobody.
Witam. I jak się czujesz, Bambocia? Ogólnie dobrze, dzięki, że wpadłeś, może zostaniesz na noc.
Kilometers to south.
Mam prośbę do ciebie, skocz do Kazia Fioto łapo, bo ma mi coś dać. A to pamiątka dla ciebie prosto z Mataoto na Pacyfiko. Dzięks.
Don't forget, this is secret mission, Sue. Like why when
Pochwalony. Gowinarzo, jak musisz ożywać tych młodzieżowych skrotów, to rob to porządnie. Wyjdź i wróć i powiedz jak należy.
Just left the barrel in the street and walked away. Has gun.
Pochwa. No ja chyba zaraz zawał dostanę, wyjdź. Korwa, nie przeklinaj w kościele, skurwysynu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No niech ci będzie. Ksiądz powinien powiedzieć na wieki wieków. Zamknij się i mów, czego chcesz. Bambocia homo bambo czoko czoko coś od księdza chce. A tak pożyczałem od niego CKM. I jeszcze parę playboy, oto one.
A man with a good soul will not be denied, but a gesture that's all.
Weź je i niech pan cię prowadzi.
Deliver these transit letters and you'll be assured your medicine. Go with God and be dangerous.
Zamęt. Mówi się amen debilo. No cóż, ja idę do bamboci, a z wami się żegnam, na razie.